Chociaż już później jak wejdziecie, to są nazwy angielskie. O. Ale na samym początku można ogarnąć po prostu tutaj sobie od razu już tłumacza i wtedy bez problemu macie nazwy. Cyk i tłumaczy. To jest ten Flash Deals. Ale tutaj na przykład Cooked to Order. No i tutaj są takie najtańsze jedzenia, ale też w sumie i najsmakowitsze, jeżeli chodzi o Graba. Ja już zamawiałem tutaj kilka razy, chociaż nie mam tego tu w aplikacji, bo to z Lizy aplikacji zamawialiśmy, ale na przykład zobaczcie, Indian Food, jeżeli ktoś lubi. Jeżeli ktoś lubi, tutaj mamy Sukhumvit Plaza, bo to oczywiście są restauracje najbliżej nas. No to to akurat jest trochę droższe, ale tutaj zamawiałem, zaraz Wam powiem gdzie, gdzie to tutaj mamy. Tu jest taka restauracja tajska. No i teraz zobaczcie, jakie tutaj są ceny. Stir Fried Basil można sobie już tutaj zjeść za osiemdziesiąt pięć batów, także to jest jakieś dziesięć złotych za takie danie. Oczywiście tutaj można dobrać sobie kolejne rzeczy, jak jajka i inne dodatki. Ryż też kosztuje ze dwa złote i to, jak widać, wygląda dość ostro, więc tu można sobie to ogarnąć.